Witajcie na kanale Fortissima TV. Słuchajcie, dzisiaj miałam bardzo świetny, świetny plan. To będzie vlog. To będzie wyjątkowy vlog. Czegoś takiego jeszcze nie może nie to, że nie ja zrobiłam, ale w ogóle rodzinnie nie zrobiliśmy. Będziemy dzisiaj w Łodzi, zaraz wyruszamy i najlepsze jest to, że zamierzałam sobie w tej Łodzi zrobić kilka zdjęć. W związku z tym planowałam dzisiaj rano umyć włosy i tak dalej, i przygotować sobie stylizację. Oczywiście zaspałam. Mąż zadzwonił, słuchaj, będę za 40 minut. Byłam z nim umówiona, że zadzwoni do mnie, tak żebym miała odpowiednio dużo czasu. No wiecie, facet, jemu wystarczyło to 40 minut, mi już tak niekoniecznie. Ale po drodze Wam zarelacjonuję, co będziemy robić. Jedziemy do Łodzi zainstalować rzeźbę. Więcej Wam opowiem na miejscu i tam będziemy instalować tą rzeźbę, a teraz ją przewozimy z miejsca, gdzie ona się tworzyła, na jakimś dużym dźwigu. Jedziemy razem z rzeźbą autostradą do Łodzi. My w samochodzie, rzeźba na dźwigu. Udało się, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy już w Monopolisie. Myśleliśmy, że na autostradzie uda nam się spotkać dźwig, żeby go nakręcić, ale słuchajcie, jakoś minęliśmy się z nim. Ja nie wiem, on chyba musiał się zatrzymać gdzieś na stacji benzynowej, bo po prostu przepadł, więc zobaczymy, czy on tutaj w ogóle dojedzie. Kochani, ja jestem absolutnie zachwycona. Jestem w sumie tutaj pierwszy raz, no drugi, bo pierwszy raz byłam przed remontem, przed całą przebudową Monopolisa. Teraz jestem po i jestem po pierwsze absolutnie zachwycona, po drugie totalnie dumna, bo jest to projekt mojego męża i bardzo, bardzo dużo pracy, stresów, no ale też satysfakcji.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale zobaczcie, jak świetnie rzeźba komponuje się z ciężarówką, która ją przywiozła. Nie mogłam się doczekać. Zawsze lubiłam wszelakie maszyny, taśmy produkcyjne. Troszeczkę zaczynam się bać o zdrowie i życie mojego męża. Mam nadzieję, że nie będzie stawał pod swoim tworem. Pokażę Wam maleńkie urządzenie pilocika do tego dźwigu. Taki pilot. Prawie jak od telewizora.
Siadamy?
Bardzo istotna informacja dla wszystkich instagramowiczów, instagramerek. Jeżeli tutaj przyjedziecie, to polecam Wam po południu, dlatego że tak jak jest ustawiona rzeźba, to tam akurat świeci bardzo intensywnie słońce. I zobaczcie, jak chcemy sobie zrobić selfie, to niespecjalnie to wychodzi.
Kochani, jesteśmy, wróciliśmy. Sobota to był wspaniały, emocjonujący, cudowny dzień dla nas, fajne przeżycie, no i przede wszystkim była cudowna pogoda. Dziś nagrywam kilka dni później, zakończenie już po montażu pierwszej części filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mnie zachwycały ujęcia z drona. Jestem bardzo szczęśliwa zawsze, kiedy mogę go użyć. I przede wszystkim jak uda mi się stworzyć właśnie tego typu kadry, bo ja świat widzę trochę w kadrach. No ale chciałam nawiązać jeszcze do projektu, do Monopolisa. Co to jest ten Monopolis w ogóle? No bo w czasie kręcenia tak nie za bardzo mogłam Wam o tym opowiedzieć. To dawny monopol wódczany, który był zbudowany w 1902 roku. To był w ogóle jeden z najważniejszych symboli fabrycznego dziedzictwa Łodzi. A Łódź, jak wiecie albo nie, słynie właśnie z takich pięknych starych fabryk, którym po latach nadano nowe życie. Na przykład w dawnych zakładach Scheiblera mieszczą się aktualnie takie bardzo nowoczesne i fajne mieszkalne lofty, a w fabryce Poznańskiego, to ciekawa jestem, czy wiecie, mieści się dzisiejsza manufaktura, czyli najnowocześniejsze centrum handlowe w Łodzi. No i co się działo z tym projektem po zakupie przez firmę Virako? No w czerwcu 2014 roku nadano nowe imię temu miejscu, Monopolis, a ojcem chrzestnym samego projektu został Janusz Kaniewski, wybitny polski designer, który zaprojektował również logo Monopolis, które mogliście zobaczyć w moim filmie na przykład na kominie. Ideą projektu było przede wszystkim jakby przywrócenie jego funkcji dawnych, ale również jakby stworzenie takiego małego miasta w mieście, takiej wspólnoty, żeby tam się toczyło życie obywatelskie. To ma być przestrzeń do wspólnych działań i miejsce właśnie takie do rozwoju życia towarzyskiego i społecznego. Nowoczesne biura, usługi, kulturę, z szeroką dosyć ofertą gastronomiczną, będzie tam mnóstwo restauracji. Taki teren podpiwniczony był, on został pogłębiony i tam architekci stworzyli taki pasaż z restauracjami. Zobaczycie to sami, jak odwiedzicie to miejsce. Koniecznie, koniecznie pojedźcie tam, pójdźcie, odwiedźcie to miasto, jeżeli macie przyjaciół, rodzinę, bliskich, znajomych w Łodzi. Prześlijcie im ten filmik, niech go zobaczą, niech zobaczą, co mają pod nosem, jakie fajne miejsce.
Nie mogę nie wspomnieć, że pracownią architektoniczną, która przeprojektowała właściwie ten stary monopol wódczany, była, jest do tej pory, bo on się jeszcze toczy, ten projekt, Grupa 5 Architekci i głównym projektantem był mój mąż Rafał Grzelewski. I co firma Virako zaplanowała na terenie właśnie tego obiektu? Galerię miejską, muzeum, salę wielofunkcyjną z teatrem, basen z fitnessem, nawet myjnię samochodową, małe przedszkole, klub dla dzieci, pralnię i mnóstwo, mnóstwo różnych restauracji. Na filmie wspomniałam już, że rzeźbę do nowego obiektu Monopolis zaprojektował mój mąż Rafał Grzelewski. Jego profil na Instagramie wyświetlę Wam tutaj, możecie sami tam zajrzeć, tam też będzie opis tej rzeźby, ale zapraszam Was również na bloga www.luxandhappy.pl. Będziecie mieli linka pod filmem i tam będą wszystkie fotografie rzeźby i cały opis do niej i dlaczego ona wygląda tak, jak wygląda, dlaczego ma takie kolory. Mam do Was prośbę, jak będziecie w Łodzi, jak będziecie sobie robić selfie przy tej rzeźbie, koniecznie, koniecznie otagujcie nas hashtagiem jak Fortissima, Fortissima poleca. Zapraszam Was serdecznie, odwiedźcie to miejsce, na pewno będziecie zachwyceni.